Dziś odpowiedź na dwa proste pytania. Czy warto iść na studia podyplomowe i w jaki sposób je wybierać? Serdecznie zapraszam. Cześć, nazywam się Mariusz Kapusta. Dzisiaj zajmiemy się tematem studiów podyplomowych. Czy w ogóle warto tam iść, w jaki sposób wybierać, czego można od nich oczekiwać, czy to nie jest zmarnowany czas i pieniądze, albo inaczej, jak to zrobić, żeby to zrobić dobrze. Ja zajmuję się zarządzaniem projektami, wdrażam zarządzanie projektowe w szkole zarządzania projektami. Te studia podyplomowe będę opowiadał z perspektywy osoby, która w studiach podyplomowych uczestniczyła jako uczestnik, ale też z perspektywy wykładowcy, więc z dwóch stron frontu. Jedziemy z tematem. A jeżeli Cię interesuje temat zarządzania projektami, zarządzania w ogóle, to zasubskrybuj ten kanał, kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych materiałów i być na bieżąco. A teraz jedziemy z tematem, dlaczego studia podyplomowe, w ogóle, jak o tym myśleć, bo zastanawiałem się trochę, przygotowując się do tego materiału. Po pierwsze, czemu teraz? No bo teraz jest mniej więcej, nagrywamy to na początku września 2020, więc to jest taki moment, gdzie można się zastanowić, dobra, co robić faktycznie od października, w jaki sposób ugryźć i być może warto zainwestować w siebie w czasach mniej lub bardziej pewnych. Jest pewna ciekawostka, bo sobie sprawdziłem statystykę, żeby zobaczyć, czy jest jakiekolwiek sensowne uzasadnienie dla robienia studiów podyplomowych. No i znalazłem taką cyfrę 53%. Tak, wiem, że nie cyfra, to jest liczba. 53%. Co to jest te 53%? To jest 53% osób. No i teraz pytanie, co te 53% osób robi albo nie robi? No, otóż się okazuje, że 53% osób nie pracuje w swoim zawodzie. Czy to dużo, czy to mało? No generalnie po prostu rzuć kamieniem, co drugą osobę, którą trafisz, to będzie osoba, która czego innego się uczyła na studiach, a robi co innego. Dobrze, źle? Nie wiem. Generalnie tak wygląda rzeczywistość. Więc temat zastanawiania się nad studiami podyplomowymi dotyczy co najmniej 50% osób. Tak patrząc na fakty. To osoby, które kończyły studia i pracują w tym zawodzie, który się wyuczyły, studia podyplomowe też są pewnym elementem rozwoju. Więc tak na dobrą sprawę dla każdego, kto się zastanawia nad swoim rozwojem, tym, żeby w siebie zainwestować, to naprawdę jest warte zastanowienia. I co ciekawe, to jest trochę konieczność, nie? Bo w pewnym momencie, znaczy konieczność, inaczej, nie musisz iść na studia podyplomowe, więc całkiem od początku. Nie musisz iść na studia podyplomowe. Znam ludzi, którzy mówią, że w ogóle nie ma sensu iść na studia, bo dużo lepiej pracować i te 5 lat spędzić na rozwijaniu swojego biznesu. To mam swoje poważne zdanie, według mnie warto na studia iść, więc ja prezentuję raczej ten trend rozwojowy inwestowania w studia, więc generalnie jeżeli szukałeś pretekstu, żeby Cię namówić, że nie, no to nie ten odcinek. Teraz moje powody, dla których ja uważam, że warto pójść na studia. Mówię, są moje subiektywne, Absolutnie do zastanowienia się, warte rozważenia i z perspektywy czasu mi się sprawdziły. Po pierwsze, zrozumienie pracy. Jak to wyglądało w moim przypadku? Studiowałem zarządzanie i marketing. Nieraz Wam o tym mówiłem. Studiowałem kierunek, na który idziesz, jak nie masz zielonego pojęcia, co chcesz robić w życiu. Mi się akurat to zarządzanie podobało, szczególnie zarządzanie strategiczne, ale okazała się później bardzo ciekawa rzecz, że wyjechałem sobie do Niemiec na studia na pół roku. Tam pracowałem w Lufthansa Cargo na lotnisku we Frankfurcie, robiąc pracę biurową, jako wsparcie w sprzedaży, key account managera i tam się zorientowałem, że interesują mnie systemy informatyczne. Informatyka jakoś tam mnie interesowała, trochę programowałem, ale stwierdziłem, że te systemy informatyczne są ciekawe. Jak takie duże firmy w ogóle wiedzą, że ile się sprzedało, nie? Więc ja się zainteresowałem IT i skończyło się to tym, że wylądowałem w Procter & Gamble, w globalnym dziale IT, zarządzając projektami IT właśnie. No i teraz sytuacja jest taka, że na studiach kończyłem zarządzanie i marketing, zacząłem drugi kierunek metody ilościowe i systemy informacyjne, ale go nie skończyłem, bo już nie miało sensu to robić, bo ja już pracowałem. Więc skończyłem jeden kierunek, ale brakowało mi pewnych podstaw teoretycznych. Wykonywałem pracę praktycznie, ale nie do końca czułem, że ja wiem, co robię, więc stwierdziłem, że to by mi się fajnie przydało, żebym ja sobie uporządkował moją wiedzę. Reprezentuję akurat ten typ osób, które tak mają i uznałem, że to jest pierwszy powód, warto to zrobić. I warto to zrobić też z takiej perspektywy, że zawsze jak się znajdzie ktoś, trafisz do pracy jako ktoś z wewnątrz, to pojawi się ktoś, kto kończył dany kierunek i powie, słuchaj, nie studiowałeś tego, nie rozumiesz, to nie tak działa. No i wtedy nie masz do końca argumentu w ręce, może nie tak działa, chociaż rozsądek Ci podpowiada, że tak to powinno funkcjonować. Więc to jest pewien argument wyrzucający cwaniaczkom w ręki takie głupie argumenty, a z drugiej strony, no nie wiem, ja lubię. Łatwiej się poruszać i według mnie będziesz dużo bardziej efektywny. Drugie to jest potwierdzenie wiedzy. Taki element też dosyć istotny, ponieważ gdy pracowałem sobie w moim ulubionym korpo i nie mówię tego w przekąsem, naprawdę je lubiłem, była taka sytuacja, że w pewnym momencie uznali, że część działu IT zostanie sprzedana na zewnątrz. Ja się wtedy poczułem na zasadzie, jakby mną handlowano i stwierdziłem, no way, nie ma takiej opcji, ja będę decydował, gdzie chcę pójść. I sobie postanowiłem wtedy, że warto, jeżeli cokolwiek robię, to jakoś to potwierdzić certyfikatem, jakimś formalnym papierem. Znowu dużo osób mówi, te papierki się nie liczą, liczy się wiedza. No może tak, może nie. Jak masz szansę się przebić przez barierę papierkową, to tak. Z drugiej strony, jeżeli masz wiedzę, nie szkodzi jej potwierdzić jakimś certyfikatem. To mi się sprawdziło z angielskim, sprawdziło mi się z coachowaniem, sprawdziło mi się też z tym. Warto to potwierdzić, bo to też pokazuje, że nie traktujesz tego na zasadzie, no jakoś tam wchłonąłem przez osmozę, tylko to jest poważny kierunek. Według mnie to buduje też wiarygodność i tyle. Czy jest kluczowe do szczęścia w życiu? Nie. Czy jest pomocne? Uważam, że zdecydowanie tak.
Kolejny element to jest pewność siebie. On się wiąże z tym pierwszym elementem. Możesz być świetny w tym, co robisz, możesz być świetna w tym, co robisz, wymiatać, dowozić i tak dalej, ale zawsze zostaje taki element, że kurczę, może ja tam nie do końca czegoś rozumiem, może tam jest coś głębiej. Jest taki film na tym kanale o japońskim modelu szczęścia, Ikigai. I tam jest jeden z elementów, jeżeli brakuje tej wiedzy, to jest takie pewne poczucie dyskomfortu. Jak masz papier, wiesz, że skończyłeś podyplomówkę, czy jakieś studia potwierdzające to, co robisz, to też Ci daje pewność w działaniu. Znowu, hej, ale niektórzy bez tego mają pewność siebie. Tak, ja wiem, ale są tacy, którzy nie mają tej pewności i warto to zrobić. Szczególnie mówię to do osób, które są takie osoby, taki typ osobowości, który chce być bardzo dokładny, chce mieć to poukładane, chce to robić rzetelnie. Warto tam pójść, warto to zrobić, jest całkiem okej. I często te osoby, właśnie, jest ten element ignorancji, że ten, kto na początku wydaje się, że dużo wie, najczęściej niewiele wie o temacie. Ci, którzy więcej wiedzą, mają trochę więcej pokory do tego, co robią. I według mnie studia podyplomowe to zapewniają. No i rozwój. Sam dla siebie poszukanie czegoś nowego i rozwijania się, szukania nowych tematów. Dla mnie, i to teraz jak popatrzycie na to, możecie sobie zderzyć to ze swoimi wartościami. Zderz to ze swoimi wartościami, czy to jest dla Ciebie istotne. Bo jeżeli nie, być może możesz mieć swoje inne powody, to nie wyklucza studiów, ale to były moje, dla których ja zdecydowałem się, że pójdę na studia podyplomowe. Zrobiłem na SGH systemy informacyjne zarządzania. Właśnie po to, żeby do mojej wiedzy o zarządzaniu i do mojej praktyki wprowadzania projektów informatycznych, szkoleń informatycznych, zarządzania bazami danych i tak dalej. Naprawdę dużo się szkoliłem, żeby zrozumieć ten temat, dodać coś, co mi da taką nakładkę, że faktycznie mogę tym zarządzać, wiem, o co chodzi. I powiem Wam, że bardzo dużo z tych studiów wyciągnąłem. Dlatego, że podchodziłem do nich mocno praktycznie. Co prawda programowanie Visual Basicu, baz danych, do tej pory wiem, że tam coś zrobiłem nie tak, plik, który wydawał się kluczowy, <laughs> nie był kluczowy, żeby cały system działał, ale mniejsza z tym. Kilka metod i sposobów wykorzystałem w pracy, to dosyć skutecznie. Niektóre się wydały całkiem nieskuteczne, a co ciekawe, do niektórych wracam teraz, bo pracuję z klientami, to się może przydać, a dzięki temu, że byłem na tych studiach, to wiem, że pewne rozwiązania istnieją, które są trochę niszowe i są trochę akademickie, więc to też może być bardzo, bardzo wartościowe. Jak ja bym wybierał? Sprawdziłbym opinię o studiach. To jest numer jeden. Generalnie po prostu pozostałe te elementy też są ważne, ale to jest numer uno. Podpytać ludzi, którzy byli, co o nim sądzą, jak to wygląda, dlaczego tak mówią. I to jest ważne, bo ja się często spotykam z tym, z jakąkolwiek rekomendacją. To pewnie dla Was jest oczywiste, absolutnie oczywiste, że jak ktoś mówi, było fajne, ty znasz tą osobę i lubisz tą osobę, to idziesz tam i fajne nie jest. Więc warto spytać, jakimi kryteriami się Te osoby sugerowały, żeby tam pójść. Ale opinie, no w dzisiejszych czasach nie ma większego problemu. Rany, mówię w dzisiejszych czasach jak dziadek trochę. Dobra, zostawmy, nie idźmy dalej. Da się sprawdzić opinię, podpytać ludzi i poszukać. Drugi element to jest kadra. Warto sobie zobaczyć, kto Cię tam będzie uczył. I znowu to też warto zwrócić uwagę na to, żeby nie popaść w przesadę. Najlepiej mieć tam dobry miks, bo jeżeli chcesz mieć, jest taki trend, o fajnie jakby uczyli nas praktycy, bo oni nas najwięcej nauczą. Ja uważam, że dobrze jakby to wymiksować odpowiednio. Dlaczego? No bo jak masz samych praktyków, to praktycy mają też to do siebie, ja też patrzę po sobie, mamy pewne ograniczone spektrum, w którym zdobywamy doświadczenia, uczymy się oczywiście i wbieramy, ale to nadal jest ograniczone spektrum, bardzo dużo wiedzy, trików, takich rzeczy zastosowania w życia i to jest fajne, to jest dynamiczne, super, ja wiem, no bo z tego korzystam też jako wykładowca. No i spoko, wnoszę wartość. Natomiast jest też wartość, powiedzmy, teoretyków i akademików. Dlaczego? Bo mogą Ci dać wiedzę o pewnych rzeczach, które budują strukturę pojęciową. Mogą Ci pokazać systemy, które wydają się bez sensu. Dla mnie function point, szacowanie nam przy wykorzystaniu function points wydawało się totalnie bez sensu. Znaczy wydawało się fajne, ale nigdy nie zastosowałem. Albo model COCOMO do szacowania, podobnie. Ale teraz jak wracam z perspektywy, to jest dosyć fajne i da się to zastosować. Za nic bym nie wiedział, gdybym na studiach się nie pojawił, więc warto zrobić dobry miks. W zależności od smaku możesz dorzucić więcej praktyków, więcej teoretyków. Unikałbym całkiem teoretycznych studiów, to na pewno. Całkiem praktycznych raczej nie ma, ale warto popatrzeć. Ludzie, od których będziesz się uczył, wydaje mi się, że to jest bardzo, bardzo, bardzo ważne. Jakbym skanował, to bym skanował z tej perspektywy. Trzeci element to jest program. Dlaczego program jest mniej ważny od kadry? No bo jeżeli ten program studiów, on może się nie zmieniać przez lata i podobnie jest opisany, bo niewiele się zmienia, ale jeżeli masz sensownych ludzi, to oni go dostosują w trakcie. Więc tak na dobrą sprawę te studia żyją. Jak ja sobie patrzę o moich programach, one są teoretycznie takie same od lat kilku, ale z drugiej strony nie ma dwóch takich samych wykładów. Za każdym razem robimy to trochę inaczej. Jak jest mniejsza grupa, robimy bardziej warsztatowo, większa, to angażujemy się w trochę inny sposób. Więc generalnie, jak masz ciekawych ludzi, interesujących i robiących fajne rzeczy, to program jest rzeczą, wtórną. Warto zobaczyć, co w tym programie jest, ale ja bym patrzył, że najprawdopodobniej usłyszysz na tych studiach też praktyki tych osób, które będą wykładać, więc warto to ze sobą połączyć. No i teraz, czy da się znaleźć program idealny, to nie mam zielonego pojęcia. Praktyka mi pokazuje, że pewnie nie. No ale jak program tobie w ogóle też nie pasuje, to wtedy się warto zastanowić, nie? Znowu truizm, natomiast szukanie idealnego nie ma sensu. No i czwarte to jest renoma.
Ok, spoko, czy będę robił po prostu na uczelni, która jest znana, czy na uczelni, która jest mniej znana. To jest czwarty element dla mnie. I to zakłada, że chcesz się czegoś nauczyć na tych studiach. Bo w ogóle zrobiłem takie założenie, że chcesz się czegoś nauczyć. Bo jeżeli chcesz mieć papier, no to warto to odwrócić, nie? Renoma, bam, o, skończyłem podyplomówkę na SGH. Pozdrawiam moją uczelnię. Brzmi fajnie, bardzo fajnie, super, jest ok. To nie wyklucza, bo te rzeczy potrafią chodzić ze sobą <laughs> najczęściej, że jeżeli jest renomowana uczelnia, to też ma dobry program, ale to też nie jest, to nie zawsze tak występuje. Nie? Więc dla osób, nie wiem, bardziej doświadczonych życiowo to jest oczywiste, dla osób, które chcą tuż po studiach zrobić coś dalej i szukacie nadal takiej odpowiedzi na pytanie, że ktoś Wam wyjaśni, o co tak naprawdę chodziło przez ostatnie 5 lat, to na podyplomówce się tego nie dowiecie. Nie, to nie tędy droga i renomowana uczelnia nie pomoże. Więc to by były moje kryteria. Opinie o studiach, kadra, program i na koniec renoma. No i czego można oczekiwać po tych studiach podyplomowych? Bo znowu to jest, okej, ja zadaję pytanie, po co tu jesteście? I to jest jedno z najtrudniejszych pytań, które zawsze można zadać człowiekowi, bo nie wiem, czasem przychodzę sobie po prostu posłuchać albo wyrwać się na weekend z domu. Ja bym oczekiwał jednej rzeczy, tak układając sobie w perspektywy, bo mówiłem przed chwilą, że nie rozjaśni Ci wszystkiego o życiu. No nie rozjaśni Ci. Czy opowie Ci wszystko o temacie, na który przyszedłeś? Nie, absolutnie Ci nie opowie. Co będzie podobnego do studiów? Będzie podobne to, że samodzielnie trzeba tą wiedzę wchłonąć, przerobić sobie na praktykę. I moje podejście jest takie, że proponuję każdą rzecz, o której Ci opowiadają na tych studiach, spróbować jakoś zastosować do siebie w praktyce. Dzięki temu wyciągniesz najwięcej. Nawet jeżeli niektóre rzeczy będą totalnie bez sensu i nie będą działały i nie dadzą się zastosować, to próba zastosowania tego w praktyce pokaże Ci drugą warstwę, która kryje się pod spodem i kiedyś się może przydać. Więc pierwsze, czego ja bym szukał, to inspiracji. Znaczy, tylko nie takiej inspiracji na zasadzie o fajnie, rozwijamy się, jesteśmy elitą intelektualną kraju, tylko poszukanie tematów bardziej w głąb, obszarów, który Cię interesuje. Nie? Moje zarządzanie i marketing było pewną swoją bańką. Z tego wyszło informacyjne systemy zarządzania. Interesowało mnie, co tam jest głębiej, jakie elementy tam się znajdują. I wychwytywanie różnych opcji, ciekawych książek, publikacji, badań, modeli i tak dalej, to jest mega rzecz, bo tutaj można się zagłębić, ponieważ na podyplomówce wybierasz ograniczony temat, to można wejść głębiej i bardzo dużo z tego wyciągnąć i to ja bym traktował jako punkt startowy. Niezależnie od całej reszty, to to na pewno z Tobą zostaje. Drugie to poszerzenie horyzontów i w różny sposób, i w pracy z różnymi ludźmi, którzy będą wykładowcami, ale też ludźmi, których będziesz mieć na sali. I to jest... Ja jestem introwertykiem, ja nie jestem super mega spetlem od nawiązywania kontaktów z nie wiadomo jak dużą ilością ludzi, chociaż może to się zmienia, nie? Tam z drugiej strony ekranu parę tysięcy osób jest, pozdrawiam.
Natomiast to, co widzę po moich studentach, że bardzo ciekawe opcje, bardzo ciekawe miejsca, są bardzo różnorodni i warto wymienić doświadczenia, pogadać, to się może przydać. Takie popatrzenie z innej perspektywy, IT wymieniające wiedzę z marketingiem. No, macie ludzi po prostu w tym samym miejscu, warto pogadać, jak to działa u Was, jak to funkcjonuje w innym miejscu versus to, o czym mówił wykładowca. No po prostu warto. Praktyczne narzędzia i metody. No ja tego bym oczekiwał po dyplomówce. Niezależnie jak duże nasycenie ma akademickie albo praktyczne, no to ja bym oczekiwał, słuchajcie, pokażcie mi coś, co ja mogę zastosować w mojej pracy. Nawet jeżeli to będzie jakiś model, no to jak mogę w niego korzystać, jak mogę go używać. Jeżeli nie wyciągasz z tych studiów czegoś, co ci się przydaje w pracy, tu i teraz, no to znaczy, że albo ty coś źle robisz, albo te studia są nie takie. Studia podyplomowe, oprócz potwierdzenia dla mnie tej praktyki, to jest też po prostu <laughs> trochę przygotowanie do zawodu. Tych 53% ludzi, którzy do zawodu trafili po prostu do innego niż zakładali. No i network. Znowu, tak jak mówiłem, jako introwertyk specem od tego nie jestem, ale to się przydaje. Można poznać ciekawych ludzi, fajnych ludzi. Ja tego żałuję, że versus moja podyplomówka, za późno na to wpadłem i się dowiedziałem, że warto te kontakty utrzymywać, więc jeżeli je masz, no to warto w jakiś sposób je pielęgnować takoż, ale nie zmuszam. Niektórzy wolą przyjść, nauczyć się i sobie pójść, lub każdy sobie to wybiera. Właśnie. A po studiach podyplomowych może Ci się wydawać, że wszystko, że coś wiesz. A i tak na dobrą sprawę, tak jak w każdą dziedziną, to jest jakiś początek drogi. Początek drogi. Jeżeli się zdecydujesz na jakąkolwiek i ona będzie ciekawa, no to oczywiście, że ona nigdy się nie skończy. Dla mnie zarządzanie projektami niekończąca się historia. Cały czas szukanie nowych elementów, ale to słuchacie wariata, okay? Słuchacie wariata, który lubi ten konkretny temat, bardzo mnie interesuje i to jest całkiem inna bajka, inny stan świadomości. Ja wszędzie widzę zarządzanie projektami. Natomiast to, co możesz wiedzieć po studiach, po podyplomówce, wiesz, czy to jest w ogóle temat dla Ciebie dalej, czy nie. I warto to zrobić. Jeżeli już zacząłeś pracę, nie miałeś przygotowania, zdobywasz wiedzę, to po podyplomówce wiesz bardziej, w którą stronę ruszać. Czy możesz być rozczarowany? Nie wiem. Część osób mówi, ok, dobra, nie tego oczekiwałem, ale no dobra, jak w życiu, nie? Natomiast wydaje mi się, że najczęściej mówią to osoby, które w ogóle nie spróbowały zastosować. Dokonałeś wyboru, podziałaj, sprawdź i jeżeli się okaże, że to nie jest Twoja bajka, to też jest według mnie wartościowa wiedza.
Taki hint totalnie praktyczny. Zawsze pogadaj z szefem o studiach. Chcesz zrobić podyplomówkę, idź do szefa i pogadaj: szefie, chcę zrobić podyplomówkę. Dlaczego? No bo zawsze można wykombinować w jakiś sposób dofinansowanie na to, albo zapłacenie tego przez firmę, nawet kosztem lojalki na jakiś czas, albo jakichś innych opcji. Niby czemu z tego nie skorzystać. Ja moją podyplomówkę miałem dofinansowaną w większej części, chyba nie całościowo, ale w większej części. Miało to sens, było gdzieś tam w budżecie, można było o to powalczyć, super. Nie? Zawsze kasa, która zostanie Ci w kieszeni, się przydaje. A z perspektywy firmy to też jest kwestia sensownej oceny, czy warto zainwestować taką kasę. Tym bardziej, że podyplomówka no, kosztuje mniej niż szkolenia, tak przekładając przez ten czas. Jeżeli się jeszcze postawi jakieś sensowne cele, na przykład jakiś projekt usprawnieniowy, że ja po tej podyplomówce usprawnię coś w firmie, no to alleluja, to jest win-win-win. Ty wygrywasz, firma wygrywa, uczelnia wygrywa i jeszcze Bóg wie kto wygrywa, ale generalnie to jest po prostu fajna opcja. Jak nie, to czy warto wyłożyć z własnej kieszeni, no to już rozważ sam. Ja uważam, że jedną z najważniejszych rzeczy, którą trzeba zrobić, trzeba zadbać o siebie. Niezależnie co by się działo. Musisz mieć TV-kę taką, że jeżeli po prostu coś się wywróci w firmie, z jakiegoś powodu firma padnie, albo cię zwolnią, albo ty postanowisz coś zmienić, to to CV będzie cię niosło, nie? A nie ty będziesz niósł CV w 300 różnych miejsc. Moje przekonanie, możecie się w tym nie zgadzać, możecie skrytykować mnie w komentarzach, albo powiedzieć, czy się zgadzacie, natomiast ja bym tak do tego podchodził. Jakbym miał radzić moim dzieciom, które oczywiście mnie nie posłuchają, to to bym im doradził. Więc być może powinienem doradzić coś innego. A to jest slajd, który przypomina mi o tym, żeby Wam przypomnieć, że jeżeli Wam się podobało i dowiedzieliście się czegoś ciekawego, to jest ten moment, gdzie można dać łapkę w górę. Całkiem miło. Na razie to jest zero serduszek, nie? Ale jak dacie kilka tych łapek, to moje serducho urośnie i będę wiedział, że po prostu, że ten materiał był przydatny. Po prostu to fajnie, fajnie słyszeć. Teraz całą filozofię wybierania studiów podyplomowych Wam opowiedziałem i jeżeli szukacie czegoś innego niż zarządzanie projektami i nie interesuje Was, gdzie ja wykładam, no to to jest ten moment. Mam nadzieję, Wam to się przyda przy szukaniu, a jeżeli chcecie potencjalnie spotkać się ze mną na studiach podyplomowych, to opowiem Wam, gdzie mnie można spotkać. Trzy rzeczy wykładam od lat. Jedna to jest standard PMBOK, Project Management Body of Knowledge. Według mnie świetny standard zarządzania projektami. Drugi temat to jest Agile w praktyce, wykorzystanie metod zwinnych w praktyce. I trzeci to jest zarządzanie projektami HR. Więc tak generalnie wszystko wokół projektów się kręci od lat i się nie zmienia. To za niespodzianka, nie? Tego na pewno się nie spodziewaliście, że to pewnie są takie tematy. Gdzie to się dzieje? Pierwszy element to jest na Politechnice Warszawskiej. Zarządzanie projektami, metody, praktyka, techniki, narzędzia. Tam właśnie mam mój moduł PMBOK-owy, dwudniowy. Ostatnio robiliśmy ze względu na COVID w formie zdalnej, też bardzo fajnie zadziałało. W jakiej formie będzie otwarta Otwarta formuła w tym sezonie, nie wiem, do sprawdzenia. Tutaj macie link. Linki też będą w opisie do filmu, można kliknąć. Zarządzanie-projektami.org.pl. Wejdźcie, zobaczcie, w zacnym gronie tam wykładam. Opinie te studia też mają dosyć dobrą. Jeżeli zarządzanie projektami to rozważacie, to serdecznie zapraszam do zapoznania się i zdecydowania się dla Was. Drugi element też na Politechnice Warszawskiej, zarządzanie zasobami IT, architektury, procesy, standardy, jakość. I tam jest ten mój wykład odnośnie Agile w praktyce. I to jest o tyle fajne, że do tej pory było tak, że jeden semestr jest większa grupa, drugi semestr jest mniejsza grupa. I czasem z mniejszą grupą robimy sobie Lego City i działamy w Lego City. Z większą grupą robimy trochę inne ćwiczenia, ale skupiam się na tym, żeby praktycznie poopowiadać, gdzie ten Agile jest i jak działa. I to dla mnie fascynujące, pomimo upływu lat, to nadal jest świeży temat, zawsze mamy o czym porozmawiać i zderzyć te tematy ze sobą. Tutaj link to jest zarządzanie-it.pl, zarządzanie-it.pl. Możecie sprawdzić i zobaczyć. Tak, dla kogo bardziej te studia? Te pewnie dla tych, którzy bardziej chcą zarządzać zasobami IT, czyli jeżeli jesteś w branży IT, to zapraszam, chociaż też trafiają się osoby spoza IT, które chcą zrozumieć akurat tę rzeczywistość. I to też jest całkiem niegłupi pomysł. W ogóle pomysł pójścia na studia całkiem inny niż kończyliście swoje studia standardowe też jest niezły dla poszerzania horyzontów. Trzecie miejsce to Akademia Leona Koźmińskiego i tam na studiach Senior HR Business Partner 2 dni robię to, co robię na szkoleniu Fundament Zarządzania Projektami. Wchodzimy w konkretny projekt i działamy, tylko robimy to w perspektywie projektów HR. To jest tak na dobrą sprawę odpowiednik szkolenia zarządzania projektami w HR, który też na Akademii Leona Koźmińskiego cyklicznie robimy. On jest dedykowany specjalnie dla działów Human Resources, dla HR Business Partnerów. Też ostatnio robiliśmy w formie zdalnej. Bardzo fajnie to zafunkcjonowało. Tak na dobrą sprawę pierwsze zdalne moje studia robione w ten sposób. Sporo kosztowały pod kątem energetycznym na początku, ale wyszło super i w ogóle uwielbiam tą metodę pracy. I tutaj na koźmiński.edu.pl/senior-hrbp tam znajdziecie detale odnośnie tych studiów. I polecam Wam zainteresowanie się tymi trzema. Tak, nawet nie, okej, ze względu na moją osobę też mi by było miło, ale wszystkie z tych studiów mają fajną kadrę.
I są osoby, od których możecie się sporo nauczyć. Proponuję zajrzeć i się zainteresować po prostu. Dziękuję Wam bardzo za czas, który spędziliśmy razem. Mam nadzieję, że to było pomocne. Będzie Wam łatwiej zadecydować, czy i w jakim kierunku pójść. Jeżeli zdecydujecie się uczestniczyć w których tych studiach, na których ja wykładam, już będziecie gdzieś tam na fali, podejdźcie, dajcie znać, to będę wiedział, że z drugiej strony udało mi się kogoś przekonwertować na fajne studia, mam nadzieję. Jeżeli jest ktoś, komu według Was przydałby się ten materiał, jeżeli według Ciebie przydałby się ten materiał komuś, to wyślij go do tej osoby. Może pomoże w dylemacie wyboru studiów. No i do dzieła, samo się nie zrobi.